Trzy narzędzia do monitorowania treści w internecie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Witaj, nazywam się Marcin Kokoszka i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakich narzędzi można używać do monitorowania treści w internecie, natomiast przede wszystkim o tym, po co to robić, jakby jaki jest powód monitorowania treści w internecie. To jest zdecydowanie narzędzie marketingowe i myślę, że przede wszystkim do wykorzystania w biznesie, natomiast też słyszałem o zastosowaniach czy to w policji, czy gdzieś w życiu prywatnym. Jak można monitorować internet i po co? No przede wszystkim jeżeli chodzi o marketing, jeżeli chodzi o gdzieś badanie tego, gdzie są nasi klienci. Tak, jedną z podstawowych zasad biznesu i marketingu jest dobrze poznać swoich klientów, zobaczyć, gdzie oni są, czego oczekują, w jaki sposób szukają treści na nasz temat. No i wtedy dobrze jest, no, można z kimś porozmawiać, można się dowiedzieć, natomiast też można zobaczyć, co już zrobiły osoby, które są naszymi potencjalnymi klientami. No, jakby tak można powiedzieć, że jednym z takich narzędzi, gdzie szukamy i treści w ogóle, informacji, no to jest oczywiście wyszukiwarka Google'a. Natomiast no, tam wyskakują jakieś wyniki zazwyczaj ze stron internetowych, z jakichś blogów. Bardzo rzadko to jest tak, że tam konkretna treść z jakiegoś komentarza na przykład wyskoczy lub na przykład posta na Facebooku. Ja tworząc kilka biznesów, tworząc do nich marketing, pracując nad tym, gdzieś wykorzystywałem kilka razy właśnie narzędzia do monitorowania treści w internecie, zarówno w takiej bieżącej działalności, żeby się po prostu podpinać pod te rozmowy i żeby pisać do tych osób, czy też reklamować im się, żeby po prostu zaproponować swoją usługę, ale też żeby monitorować swoją markę, tak? Jakby monitoruję też treści na temat marki Marcin Kokoszka, na temat nazwy naszych spółek i widzę, jakie są komentarze, czy ktoś chwali, czy ktoś poleca. To jest zawsze bardzo pozytywne w momencie, kiedy ktoś poleca naszą usługę, no i my może się tam włączamy do rozmowy, dziękujemy za pozytywny komentarz. Dla tych osób też to jest zawsze takie wow, w ogóle Marcin, albo fajnie, że ktoś z tej firmy to zauważył, tak, że to jest pozytywne. No, są też oczywiście sytuacje negatywne, kiedy ktoś pisze, że no albo nie był tam z czegoś zadowolony, albo po prostu uważa, a to wcale tak nie działa, tak, nie, jakby nie wierzę, tak, albo coś takiego. Wtedy my możemy się włączyć w tą rozmowę. No a to jest taka zasada, że w momencie, kiedy pojawiasz się w pokoju, przestają o tobie rozmawiać, tak, albo już ta rozmowa nie jest taka jednostronna, więc jesteśmy w stanie po prostu nawiązać jakiś dialog w tym momencie. Ja jeszcze pod koniec tego filmu powiem o tym, jak wykorzystywaliśmy dokładnie te narzędzie, a teraz skupię się na tym, żebyśmy wiedzieli, o czym dokładnie rozmawiamy, na tych trzech narzędziach, no, z których korzystam i które polecam. Pierwsze to są alerty Google'a. Będąc w jakiejś branży, w momencie, kiedy już jestem, zaznajomię się z daną branżą, z daną treścią, to potrzebuję być po prostu na bieżąco. Natomiast skąd mam wiedzieć na takie ogólne frazy, gdzie jest wiedza na bieżąco o czymś, albo czy gdzieś nie pojawił się jakiś artykuł, który w danym momencie jest bardzo popularny, który daje dobre informacje, to właśnie na daną frazę daję sobie alerty Google'a, gdzie podając jakąś nazwę, na przykład kredyty, tak? I wtedy najpopularniejsze artykuły o kredytach będą mi się pojawiały u mnie. <clears throat> Będę dostawał powiadomienia na Gmaila o tym, że jest nowe. To ma też fajne zastosowanie w momencie, kiedy jest jakaś branża taka no nie za duża, kiedy jest dosłownie parę artykułów tygodniowo w języku polskim pisanych, na przykład tak jak marketing afiliacyjny, tak? To jest jedna z dziedzin, którymi ja się zajmuję. No i w Polsce bardzo rzadko mamy informacje, bardzo mało jest tych artykułów na temat marketingu afiliacyjnego, performance marketing, znowu tak, żeby było, no to wtedy ustawiam sobie coś takiego. Ja jeszcze do tego dodatkowo wykorzystuję narzędzie Feedly, natomiast o tym pewnie będzie w którymś z kolejnych odcinków, a teraz mówię właśnie o narzędziach Alert Google'a, gdzie dostaję informacje na temat tego, co pojawiło się i co jest w miarę popularne też na daną frazę. To jest pierwsze, żeby być na bieżąco. Jak to wykorzystać? No przede wszystkim możesz wziąć i napisać jakiś komentarz. No, możesz być na bieżąco z wiedzą, tak? Natomiast marketingowo, sprzedażowo możesz tam zacząć się udzielać, tak? Dodatkowo możesz zastanowić się, jak nawiązać współpracę z takim, czy to autorem, czy danym portalem, który, czy blogiem, tak? Który na dany temat pisze, po to, żeby właśnie gdzieś być może zrobił test Twojego produktu, Twojej usługi, może zaczął Cię polecać, tak? Może by u Ciebie na stronie, czy w jakimś wywiadzie wystąpił i jako autorytet też zaczął mówić coś na temat Twojego biznesu, na temat Twoich usług, produktów. To jest pierwsze narzędzie, czyli alerty Google'a. Drugie narzędzie to jest na Twitterze. W Polsce z jednej strony mówi się, że to nie jest aż tak popularne narzędzie, natomiast no, z tego co wiem, to już ponad 2 miliony osób w Polsce jest zarejestrowanych na Twitterze, więc być może nie są tam ludzie aż tak aktywni, natomiast no, dużo osób rzeczywiście ma zainstalowane konto, jest tam. No i jeżeli coś potrzebuje, to z niego korzysta, albo po prostu sobie scrolluje i przegląda, albo czasami coś ogłasza, coś pisze. Jest takie narzędzie, które jest zresztą twitterowe, tak to się nazywa TweetDeck i tam jakby to działa tak, że podajemy frazę, którą chcemy monitorować w danym momencie. No i jeżeli monitorujemy tą frazę i dodatkowo to, co mi się tam super podoba, to jest to, że my możemy zakreślić, jaki obszar nas interesuje. Jeżeli my działamy sobie, jesteśmy na przykład krawcem w Warszawie, to możemy zacząć monitorować frazy, które są związane z krawiectwem. Na przykład szukam krawca, tak, ale tylko te, które są w Warszawie i z okolic Warszawy, no i wtedy możemy się podłączyć do takiej rozmowy. Jeżeli jesteśmy w Gliwicach i interesuje nas zakup nieruchomości w Gliwicach, no to możemy zrobić po prostu nieruchomości, sprzedam nieruchomość, szybko sprzedam nieruchomość, tak, i zacząć poszczególne frazy monitorować tylko na obszarze Gliwic albo Gliwic plus ileś kilometrów. No i to jest jakby drugie narzędzie. Dokładnie tak jak w pierwszym modelu można zacząć tam, no albo zacząć komentować. Tu już widzimy dokładnie, kto to zatweetował albo kto to skomentował. No i już można bezpośrednio do tej osoby się odezwać. Tu oczywiście są kwestie jeszcze RODO, przetwarzania danych osobowych, zgody na to, żeby zacząć z taką osobą w ogóle rozmawiać. Natomiast to już są kwestie związane bardziej z prawnymi aspektami i z tym, żeby to poukładać tak, żeby można było to robić. Natomiast te narzędzie nam przede wszystkim pokazuje, że taka informacja jest, no i można zacząć z tego korzystać.
Trzecie narzędzie dla mnie no, najlepsze, jakby najdłużej korzystam z tego narzędzia, no i daje najwięcej możliwości i funkcjonalności, to jest Brand24, polska firma, która no mega się rozwija teraz na cały świat i która ma u siebie taki, można powiedzieć, agregat iluś miejsc, które można monitorować, dlatego że możemy zarówno w kilku mediach społecznościowych monitorować treści, przede wszystkim właśnie na Facebooku, również na Twitterze, tak, jest ileś tych miejsc, w których można monitorować treści, dodatkowo jest jeszcze właśnie też na artykułach, na blogi są monitorowane ogólnie jakby treści w internecie, również właśnie są wyłapywane komentarze. Dodatkowo mamy tam informację o tym, że już wstępnie algorytm nam analizuje i mówi, które są pozytywne, które negatywne. Jeżeli byśmy mieli dany dział, który się zajmuje takim odpowiadaniem na różne komentarze, tak, czy też współpracą z ludźmi w internecie, tak, odpowiadaniem na na przykład negatywne komentarze, to możemy danej osoby wyfiltrować tylko te, które według algorytmu są negatywnymi komentarzami. No i wtedy taka osoba może sobie pracować głównie z tymi. Ktoś inny po prostu dziękuję, mówi super fajnie, tylko na pozytywne odpisuje. Możemy też sobie poustawiać to, jaki zasięg, czy też no, jaką siłę miał dany post, jaką siłę ma dana osoba, która udostępniła taki post, taką informację. No więc tutaj jest bardzo fajne, że można wziąć i od razu na takie komentarze odpisywać, jeżeli ktoś pisze o Twojej marce. Natomiast myśmy też to wykorzystywali do tego, wpisując po prostu konkretną branżę. Jeżeli prowadzimy firmę oddłużeniową, no to mamy frazy związane z komornikiem, na przykład, tak? I na sam wyraz komornik, tak? No i jeżeli ktoś wpisuje mam komornika, no albo czasami jakieś tam brzydkie słowa przed tym są powiedziane, tak? Że co za komornik, no to wtedy my jesteśmy w stanie podłączyć się też do takiej rozmowy. Fajne jest to, że możemy też mieć wyniki wstecz, no i wtedy możemy też budować swoją markę, swoją pozycję w danej branży, pomagając takim osobom, publicznie o tym pisząc. No a trzeba wiedzieć, że ta wiadomość w momencie, kiedy coś komentujemy, jest nie tylko dla tej osoby, która wzięła i która to napisała, no natomiast taki komentarz może dużo osób później też jeszcze przeczytać. No i teoretycznie odpisujemy jednej osobie, natomiast zobaczyć to może bardzo dużo osób. No i to jest bardzo fajne narzędzie, w którym jest bardzo dużo możliwości tworzenia tam projektów, tak, łączenia ze sobą poszczególnych słów, żeby były przypisane do poszczególnych osób, które w firmie się tym zajmują. Także można zarówno swój brand monitorować, swoją na przykład nazwę spółki, tak, ale można też włączać się stricte marketingowo i sprzedażowo pod konkretne frazy. Trzeba oczywiście dobrze to skonfigurować. Na szczęście są też takie rzeczy, że można wykluczyć jakieś słowa. No i myślę, że tutaj jest też, no tak jak myśmy zrobili jedną z takich rzeczy, jak żeśmy, można powiedzieć, taką śmieszną sytuację mieli, dlatego że jak Jedna z moich spółek zajmuje się tym, że też jest spółką windykacyjną, która też skupuje wierzytelności. No i my mówimy, jak ludzie wpisują w internecie, że chcą sprzedać długi? Mówię, no raczej to tak nie jest, że ktoś wpisuje sprzedam, w sensie, że nie wpisuje tak profesjonalnie, że nie wpisuje sprzedam wierzytelność, tak? Raczej to jest właśnie, że ktoś wpisze sprzedam długi, tak? No i wtedy my zaczęliśmy monitorować frazę sprzedam długi, no i zaczęły nam wyskakiwać praktycznie całe Allegro, dostaliśmy sprzedam długi swetr, sprzedam długi golf, tak, sprzedam długi szalik. No i mieliśmy na początku bardzo dużo wyników, no co oczywiście gwiazdki nam się w oczach zaświeciły. No i patrzymy i się okazało, że tam ogólnie ludzie handlują różnymi rzeczami, które są długie. Więc musieliśmy to zupełnie inaczej skonfigurować, inaczej poustawiać, także też takie sytuacje mogą mieć miejsce. Testowaliśmy też dla jednego z moich znajomych, takie patrzyliśmy, jeżeli chodzi o produkty, które są dość drogie, czy ludzie sami chcą je kupić, dlatego że jedna z takich naszych maksym to jest tak, że jakby pozwól ludziom kupić, tak, nie wciskaj im, nie musisz tego sprzedawać na siłę. Jest bardzo dużo ludzi, którzy próbują coś kupić, szukają jakiejś usługi, a nie mają wśród znajomych, nie są w stanie tego czegoś kupić. No i akurat zrobiliśmy to dla Thermomixa wtedy, gdzie sprawdzaliśmy, jeden z moich znajomych jest przedstawicielem tej firmy, tak, on sprzedaje te jakby narzędzia, nie wiem jak to nawet powiedzieć, Thermomix, jakby ten zestaw kuchenny. Czy ktoś sam szuka, żeby kupić taki drogi produkt? Zaczęliśmy to sprawdzać i się okazało, że od kilkunastu do nawet kilkudziesięciu takich zapytań było miesięcznie, kwartalnie, zależy jak to w danym momencie sprawdzaliśmy, gdzie ludzie po prostu się pytają nawet nie tyle, kto mi sprzeda, tylko czy znacie kogoś, kto robi takie prezentacje, czy znacie kogoś, kto może mi sprzedać taką Thermomix. Więc też trzeba było zobaczyć dokładnie, co ci ludzie wpisują. Natomiast już na samą frazę Thermomix było po kilkanaście zapytań tygodniowo, miesięcznie, kwartalnie później umieliśmy znaleźć. I ten mój znajomy właśnie zaczął po prostu bezpośrednio do tych osób się odzywać. Mówi tak, ja się tym zajmuję, kiedy, gdzie podjechać, jak zrobić prezentację, dlatego że u nich tam jest tak jakby, z tego co wiem, to jest taki wymóg właśnie, że ta prezentacja być musi. Także wszystko tam było później już robione. No i zamiast właśnie samemu sobie budować tam rynek i chodzić od domu do domu, tak prosić o polecenia, to jeździł tak naprawdę w punkt do osób, które chciały to kupić, tak? No więc tutaj też można sobie zobaczyć, jakie później są marże, jakie są prowizje, jaki jest koszt przeprowadzenia danych prezentacji, które nie kończą się sprzedażą. No a tutaj jeździł sobie po prostu tylko do osób, które już powiedziały, że chcą kupić. No a jeżeli ktoś już sam chce kupić i przyjmuje, no to te rekomendacje tej osoby też są zdecydowanie później lepsze, dlatego że najlepsze rekomendacje są od osób, które już są klientami po prostu, tak? Są w stanie to też no, dużo więcej powiedzieć na dany temat. Także tu się rozgaduję trochę i zacząłem opowiadać, ale to chyba widać, że po prostu mi się to narzędzie bardzo podoba, lubię z niego korzystać. To, co jest bardzo fajne dla mnie, tak, to to, że to jest właśnie polska firma, że tak bardzo się rozwija, no i że osiąga taki globalny sukces. Nie ukrywam, że gdzieś tam trochę właśnie patrzę na to, jak idzie tej firmie, no i chciałbym też właśnie, przynajmniej w niektórych z moich biznesów, tak, wyjść międzynarodowo. To jest dla mnie bardzo Też inspirujące, inspirujące. Dzisiaj opowiedziałem Wam o trzech narzędziach, które mogą pomóc Wam sprzedażowo, marketingowo w monitorowaniu treści w internecie. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, jak Wam się to podoba, czy tego typu filmików chcecie więcej. Wiem już po poprzednim filmie o narzędziach, że to był film, który no chyba dotychczas najbardziej Wam się podobał. Dajcie znać, jakie ewentualnie jeszcze inne narzędzia byście chcieli poznać, o czym jeszcze mam powiedzieć, co wykorzystuję u siebie w biznesie. No i czy ktoś z Was już korzysta z tych narzędzi i czy zacznie z któregoś z nich korzystać. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję bardzo.